To jedno z najważniejszych dzieł Józefa Chełmońskiego. Przedstawia widzianą i zapamiętaną przez artystę scenę z majątku jego rodziny na Ukrainie. Historycy nazywają Wieczór letni kompozycją wybitną i zwracają uwagę na zawarte w nim konteksty historyczno-artystyczne.
Cała aura i sposób przedstawienia tego obrazu mówi nam o tym rzeczywiście, co i jak zobaczył Chełmoński, jak to wspaniale na obrazie odmalował, ale też mówi nam o, o tej aurze romantycznej. Samo okno, samo okno jest w sztuce europejskiej właściwie od czasu wczesnego renesansu symbolem sztuki w ogóle i artystycznej działalności, bo obraz jest tym oknem na świat.
Obraz przez sto trzydzieści trzy lata był w prywatnej kolekcji i w tym czasie nigdzie nie był prezentowany. Obawiano się nawet, że zaginął. Kiedy w czerwcu niespodziewanie pojawił się na aukcji, Muzeum Narodowe w Poznaniu postanowiło działać. O wsparcie poprosiło pochodzącego ze stolicy Wielkopolski ministra Szymona Szynkowskiego vel Sęka.
Rzeczywiście zaangażował się w to i przekonał premiera Polski w przeddzień planowanej aukcji w domu aukcyjnym Desa Unicum do tego, by z rezerwy a budżetu państwa wyłożył ponad cztery miliony i przekazał je do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, a to z kolei e, przeznaczyło te pieniądze na zakup dzieła sztuki.
Obraz kupiono w czerwcu, potem trafił w ręce konserwatorów. Teraz można go oglądać w Galerii Sztuki Europejskiej Muzeum Narodowego w Poznaniu. Czasu jest niewiele, bo tylko do ósmego października.